Cześć, jest z nami zawodnik kolejnej drużyny, tym razem Daniel z Archidoku.
Witam.
Jesteście po dwóch spotkaniach, jakbyś mógł powiedzieć po dwa zdania tutaj o, o, o każdym z tych spotkań.
Pierwszy mecz wygraliśmy cztery dwa. Przeważaliśmy w pierwszej połowie, strzeliliśmy pierwsi bramkę, no i do końca meczu utrzymaliśmy to prowadzenie. Natomiast drugie, drugi mecz o dziwo był trudniejszy. Graliśmy z zespołem z drugiej ligi. Myśleliśmy, że, że będzie gładko, jednak postawili się nam, było bardzo trudno, ale wygraliśmy dwa do zera.
Przed wami tutaj dalsza część turnieju. Jeśli chodzi o mecze, gramy raz piętnaście, jest to zmieniona formuła względem ligi, gdzie gramy te mecze dużo dłuższe. Jakieś specjalne założenia macie na dzisiaj i ogólnie jakąś taktykę specjalną?
Taktyki specjalnej nie mamy, gramy po prostu do przodu, piętnaście minut na pełnej i, i tak naprawdę tyle.
Dzisiaj tutaj spotykamy się w sumie na zakończenie, jeśli chodzi już o, o całą ligę, takie można powiedzieć trochę roztrenowanie też, e, taka wisienka na torcie, jeśli chodzi o podsumowanie całego sezonu. A jak ogólnie u was, jesteście zadowoleni z przebiegu całego sezonu, z zajętej lokaty?
No niestety nie jesteśmy zadowoleni, zajęliśmy ostatnie miejsce w Ekstraklasie. Natomiast tak jak z chłopakami śmiejemy się, z całej siły zostawiliśmy na puchar, więc myślę, że dzisiaj pokażemy i zdobędziemy puchar.
Czyli może będzie jednak jeszcze coś świętować. Jeśli chodzi o, o waszą firmę, jakbyś mógł powiedzieć dwa, trzy słowa, czym wasza firma się zajmuje, jakie usługi świadczycie?
Mhm. Nasza firma zajmuje się cyfryzacją danych, wszelkie umowy, wszelkie dokumenty są magazynowane u nas. Mamy jedno z największych, a nawet największe archiwum, magazyn z archiwami w Polsce. Działamy z tym tak naprawdę.
Super, dzięki i powodzenia.
Dzięki.